W tym zadaniu musimy uprościć następujące wyrażenie algebraiczne, wiedząc, że x jest różne od zera i od dwóch. zero i dwa to dwie liczby rzeczywiste, które zerują nam tutaj mianowniki, czyli gdybyśmy musieli określić dziedzinę tego wyrażenia wymiernego, to byśmy powiedzieli, że są to wszystkie xy oprócz zera i dwójki, ponieważ te liczby zerują nam mianowniki, dla nich byłoby dzielenie przez zero. Tu się już tym nie musimy zajmować, dziedzinę mamy podaną. Przystąpmy zatem do uproszczenia tego wyrażenia. Przepiszę je jeszcze raz, rozbijając licznik tutaj na postać iloczynową, wyciągając x przed nawias, będzie x razy x plus jeden, podzielić na x minus dwa do kwadratu zapiszę tak, że jest to x minus dwa razy x minus dwa. Chcę mieć jak najwięcej mnożeń, jak najbardziej zbliżone do postaci iloczynowej to wyrażenie, razy i tutaj w liczniku też mam wyrażenie x minus dwa, mogę je nawet dla czytelności wziąć w nawias, podzielić i w mianowniku mam x. No i teraz możemy skrócić to wyrażenie. Wszędzie mamy mnożenia, także te czynniki, które mnożymy, możemy skracać, jeżeli są takie same w liczniku i w mianowniku. Na przykład tu mamy x minus dwa i tu mamy x minus dwa. I możemy to skrócić, czyli dzielimy licznik i mianownik przez x minus dwa. Wiemy, że x jest różne od dwóch, dlatego wiemy, że nie dzielimy tutaj przez zero i możemy wykonać to skrócenie. Tak samo wiemy, że x jest różne od zera, dlatego możemy podzielić przez x licznik i mianownik i także to skrócić. Tu mamy oczywiście jedynki, czyli po tym skróceniu w liczniku zostanie nam po prostu x plus jeden, a w mianowniku ten nawias, czyli x minus dwa. No i tyle jest równe to wyrażenie, tak skróciliśmy to wyrażenie przy takim założeniu. Czyli poprawna jest odpowiedź D. To jest właśnie to wyrażenie, które otrzymaliśmy.